Witam Was serdecznie. W tym filmie pokażę Wam wydajność procesora w Asusie Transformer Book T sto. W tym wypadku specjalnie robię taki eksperyment, to znaczy łączę dwa filmy w programie Microsoft Movie Maker, to jest Windows osiem jeden. Jest tutaj zastosowany ten szybszy procesor Z trzy siedem siedem pięć, który startuje już od jeden przecinek czterdzieści sześć gigaherca w stosunku do tego wcześniejszego procesora Z trzy cztery cztery zero, którego start był jeden przecinek trzydzieści trzy gigaherca. Wydajność tego procesora jest około dziesięć, nawet może do dwudziestu procent wyższa. Łączę dwa filmy i zobaczcie, podczas łączenia wszystkie cztery rdzenie są na maksa obciążone i tu mamy maksimum, jakie każdy rdzeń wykorzystywał, to było dwa przecinek dwadzieścia cztery gigaherca. Ok, właśnie widzicie, zakończył łączenie i już spada sobie procesorek na wszystkich rdzeniach do około zero i pół gigaherca, bo więcej nie potrzebuje. Tak więc wydajność tego, tego układu, e, procesora jest, jest dobra, jest dobra, naprawdę jest dobra. E, jeżeli potrzebujemy, e, oczywiście tego urządzenia, czyli T sto, a będziemy czasami przerabiać jakieś filmiki, jakieś zdjęcia i tak dalej, to jednak zalecałbym zakupić wersję z procesorem właśnie tym Z trzy siedem siedem pięć. E, Być może z tą wersją procesora może być troszeczkę droższe. Ja zapłaciłem tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za wersję z dyskiem wewnętrznym, czyli tym M M C o pojemności sześćdziesiąt cztery gigabajtów. Dodatkowo dostajemy oczywiście Office gratis, ale to jest nieistotne. Wydajność procesora jest wyższa, jest zauważalna, tak więc jeżeli potrzebujecie troszeczkę szybszego tego laptopka, to zalecam oczywiście kupienie z tym prockiem. Jak widzieliście, dwa przecinek dwadzieścia cztery gigaherca na rdzeń, to jest dość dużo. Przerabianie filmów jest zauważalnie szybsze niż w tym procesorze jeden trzydzieści trzy. Nie mam dla porównania, ale możecie mi wierzyć, że te same dwa filmiki wrzucałem też w tamten laptop, yy, znaczy z tamtym procesorkiem i trwało to trwało dłużej po prostu. Dobra, dziękuję, pozdrawiam.